Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie. Jestem tutaj pierwszy raz, więc się przedstawiam. Nazywam się Joanna Maria Zal, czyli Asia. Zaprosiła mnie tutaj nasza kochana Kasia Forest i znam jeszcze Gosię Wojciulewicz. Przyjaźnimy się od dłuższego czasu, więc czuję się zaproszona jak do rodziny. Wiem, że spotkam tutaj kobiety wysoko wibrujące, które żyją w przestrzeni serca i które sięgają po więcej w życiu. Dlatego przychodzę do Was, kochane, z informacją, że otwieram teraz w lipcu specjalny projekt dla kobiet, które czują więcej, myślą inaczej i zmieniają świat przez to, że są właśnie w swojej mocy. W tym projekcie będziemy oczyszczać się głęboko, komórkowo, wręcz fizycznie, ze wszystkiego, co nas nie wspiera, z przeszłości, z czasu prenatalnego, z okresu, który się nazywa projekt Plan Cel, czyli 9 miesięcy przed poczęciem, z wszystkiego, wszystkiego, co jest fizyczne, co jest mentalne, co jest emocjonalne, co jest w polu informacyjnym. Wszystko jedno, ponieważ to się wszystko łączy. Także oczyszczamy się, zwiększamy swoją moc i energię do działania, ugruntowujemy wewnętrzny spokój, stabilność, taką bazę wewnętrzną, która pozwala nam być w sobie bez względu na okoliczności, których dostarcza nam świat ciągle jakichś nowych, a my potrzebujemy trwać w sobie i dawać moc temu światu, żeby ten świat przetrwał. Na nas się to opiera, bo to jest nasza siła, nasza era. Teraz idzie kobiecy świat. Potrzebujemy umieć tym światem zarządzać, brać go w swoje ręce i pokazać mu, co on ma robić, jaki on ma być, co ma nam przynosić, a nie płynąć z prądem tego świata i się mu poddawać. Więc o to chodzi w tym projekcie, żeby kobietom mocy dodać jeszcze więcej sił, jeszcze więcej narzędzi. Przynoszę Wam konkretne narzędzia, ponieważ pracuję w nurcie psychosomatyki, w nurcie psychologii pozytywnej. Jestem specjalistką i trenerką, i terapeutką techniki emocjonalnej wolności, czyli EFT, Somatic Experiencing, czyli pracy z nerwem błędnym brzusznym. Jeżeli znacie teorię poliwagalną, to jest miejsce, gdzie odprężamy się, znajdujemy wewnętrzny spokój, stabilność, balans, harmonię i hormony w naszym ciele zmieniają swoją pracę, uspokajają się i zmieniają się na takie, które niosą szczęście, radość i poczucie bezpieczeństwa. Pracuję również metodą odpinania, gdzie pozbywamy się wszystkiego, co z rodu, pozbywamy się wszystkiego i odpinamy wszystkie osoby, które są dla nas toksyczne, które nam przeszkadzają. Pracuję metodą dwupunktową, pracuję metodą, która się nazywa uzdrawianie całym sercem. Ona pochodzi z Kanadyjskiego Instytutu Badań nad stanami szczytowymi świadomości. Słuchajcie, wprowadzam, uczę, jak wprowadzić się i jak ugruntować wysokie stany świadomości. To jest genialne, ponieważ dzięki temu, jak my podnosimy swoje wibracje, tak wysyłając to w świat, świat nam to zwraca i pomnaża. Więc to, co mamy w sercu, musimy dbać o to, o swoją wysoką świadomość, pole naszego serca, o czystość pamięci komórkowej naszego ciała. Wtedy tak wibrujemy, że wszystko, co do nas przychodzi, jest samym dobrem, samą miłością. I przede wszystkim najważniejsze, wisienka na torcie na koniec. To wszystko to jest program, który uczy, jak kochać siebie. Nie uczy, przypomina. Przypomina, bo my to mamy w sobie. Jesteśmy miłością, jesteśmy stworzone dla miłości, do miłości i naszym celem jest miłość. I teraz, kiedy wy się otworzycie na kochanie siebie, na wewnętrzną moc, szacunek, godność, wdzięczność do siebie, poczucie wartości, to wtedy to wszystko świat wam przynosi. Również w wielkiej mocy i w wielkiej obfitości. Także nieważne, czy będziemy pracować z relacjami, czy z finansami, czy ze zdrowiem, czy z sukcesem, czy z wewnętrzną stabilizacją, bo to się wszystko łączy. To się wszystko łączy. Pracuję półindywidualnie, bo jest to praca grupowa, ale z fokusem na każdą osobę. Biorę tylko 8 osób, zapraszam tylko 8 osób za każdym razem. I w tej chwili przychodzę do Was z wiadomością, że zaczynam projekt kolejny raz i zapraszam Was do udziału w tym. Zapraszam osoby, kobiety świadome, pracujące już ze sobą, rozwijające się, które pragną pójść dalej i sięgnąć po więcej. Wszystkie kontakty do mnie będą tutaj w informacji zawarte, więc zapraszam. Działajmy, dziewczyny, bądźmy razem i zmieniajmy świat na lepsze, bo to jest nasz świat. Teraz jest nasza pora, nasza era.